Przycinanie winorośli wiosną. Można by powiedzieć, że przycinanie wiosną jest jednym z najważniejszych cięć w roku. Jak możecie zauważyć, to winogrono już ma swoje lata i należy je przerzedzić na wiosnę. A jak to zrobić? Zapraszam dalej. Najważniejszą zasadą będzie to, aby nasze winogrona prowadzić na dwa pędy. Na naszej łozie winogrona, czyli na tej zdrewniałej części naszej winogron, e, powinniśmy zostawić e, od czterech do ośmiu pędów maksymalnie. Oczywiście w momencie wybierania naszych pędów musimy zawsze kierować się tym, które pędy są najsilniejsze, czyli najgrubsze. Zostawiamy pędy te, które są grubsze średnicą od ołówka, a usuwamy te cieńsze. A jak ciąć sam pęd, który wychodzi nam z tej zdrewniałej części? Ile zostawiamy tych oczek, czyli tak zwanych, o, tu widzicie, tak zwanych młodych pędów. Oczywiście na temat ilości tych oczek jest to sporna dyskusja, każdy może sobie wybrać po prostu, jak daleko chce puszczać swoje winogrona, ale jest to od minimum dwóch oczek do maksymalnie czterech, pięciu. Tak naprawdę wszystko zależy, na co prowadzicie swoje winogrona. Czy to ma być tylko na takim szpanerze jak tutaj, czy ma być to po prostu jako okrycie dachu waszej na przykład altanki. Moje są prowadzone ściśle na kratce na e, budynku, więc ja tutaj co do zasady zostawiam sobie tylko dwa oczka. Jedno, drugie i dwa centymetry mniej więcej za tym drugim oczkiem obcinamy po prostu nasze winogrono. I w ten sposób, no tu mi się troszkę poniszczyło, bo powinniśmy to zrobić, może poprawię delikatnie. Bo wiecie, jedną ręką jest to ciężko zrobić, tak żeby jak najmniej zranić tą końcówkę. I w ten sposób zostawiamy dwa oczka, są to nowe pędy, które e, będą nam z tej naszej e, winorośli po prostu wychodziły. Natomiast jeżeli zaczynasz zabawę z młodymi winogronami, no to niestety muszę zrobić to na to mm, osobny film, ponieważ te rzeczy, które tutaj wykonywałem, nie do końca będą tak samo działały w przypadku bardzo młodych e, winogron. Wiecie, mimo to, że pokazuję to na konkretnym jednym pędzie, to co do całości jest to bardzo skomplikowany proces, więc nie musicie się obawiać, że za mało wytniecie. Lepiej wyciąć więcej, niż zostawić po prostu zbyt dużą ilość tych pędów, bo później latem będziemy mieli, mieli problem z różnego rodzaju chorobami, pleśniami i wiecie, różnymi rzeczami. Więc lepiej obciąć więcej niż zostawić po prostu tutaj za dużo, bo przyrost winogron w ciągu jednego sezonu jest naprawdę spory, bo potrafi, prze, że tak powiem, przewyższać nawet dwa metry. Więc nie obawiajcie się niczego, tnijcie po prostu tak, żeby było jak najbardziej zbliżone do tego, co Wam pokazałem.
Mogę też Was zachęcić do tego, abyście weszli sobie na jakiś portal typu YouTube i obejrzeli sobie. Są tam porady też, jak ciąć winogrona i wszystko zależy od tego, czego my oczekujemy od naszych winorośli. Myślę, że pomogłem i na pewno wrzucę jeszcze film, jak właśnie ciąć jednoroczne i dwuletnie, ponieważ po wsadzeniu jest to jedna z ważniejszych rzeczy, jakie trzeba zrobić przy naszych winogronach, żeby później cieszyć się po prostu pysznymi i dużymi owocami. Także pozdrawiam serdecznie i zapraszam do mnie na kanał po więcej porad.